No.
Co no?
No czekam.
<laughs> To ja nawet oddechu.
A czemu pan na mnie patrzysz? To pan masz mówić. Pan powinien się oddech wziąć wcześniej. Pan nie masz nic wspólnego z żadną sztuką aktorską.
Dobrze.
Aktor wie, kiedy ma wziąć oddech. Pan nie wiesz.
Dobrze, dobrze. No, widzi pan jak...
Oddychaj pan, bo się pan udusisz.
Dobrze. P... Co się uduszę?
Jak pan nie będziesz oddychał.
Aha. PKP.
No.
No.
Pięknie, kretyni, pięknie.
No, pan za mamrocze, tamten nos byś pan wysmarkał, to może dykcję trochę to pan ćwiczy.
Proszę pana. Proszę pana, dykcja jest nieistotna wobec spraw ogromnych.
Widział pan, jak nasz no, minister jak tego?
Były.
Były minister spraw zagranicznych?
Pan mówi o Sikorskim?
O Sikorskim? Co to za łeb?
Proszę pana, to jest gość, którego należałoby jak najszybciej wyrzucić z jakiejkolwiek polityki, z obrzeży polityki, ze wszystkiego, bo to jest taki...
No, gość. No co taki kabotyn, tak?
Ja nie wiem, ja nie mam słów, proszę pana.
Nie, proszę pana, to...
To jest gość, który jeżeli nie jest przez 5 minut w centrum zainteresowania, na ustach wszystkich mediów, to on głupieje i on natychmiast wymyśla coś, żeby albo jakiś wpis na jakimś tam Twitterze gdzieś.
No. No. Umie pisać, to pisze pan na Twitterze?
Proszę pana.
Nie, bo nie umie pan.
Proszę pana, jak będę chciał, to będę umiał, ale nie będę takich głupot wypisywał, co Sikorski. No podsumuj pan sobie ostatnie lata, co Sikorski wygadywał i wypisywał.
Proszę pana.
No.
Proszę pana, pan zazdrościsz, bo to jest gwiazda. On, wie pan, wychodzi, no gwiazda mediów, proszę pana.
Czego?
Przecież on żyć bez mediów nie może. I teraz przecież on tak przeżył to, że nie jest ministrem spraw zagranicznych, że on musiał dać znać o sobie.
Ale jest marszałkiem.
Tak, marszałkiem, ale to wie pan, to jest tak zwany kop w górę, wie pan.
Od Sejmu. Drugi po Bogu.
No te drugi po Bogu, wie pan, co tam marszałek, wie pan, o spraw zagranicznych jeździł. On się wymądrzał, wie pan, tego. Okazuje się, że tak, ani jego polityka się nie sprawdziła, ani nikt go specjalnie na świecie nie szanuje, wie pan.
No bo za co?
Nasza propaganda zrobiła z niego wielkiego gościa, że to jest taki facet, mąż stanu.
Mąż stanu.
A ten mąż stanu, proszę pana, tak,
A to jest mąż stanu, który nie wie, co i kiedy kłapie dziobem.
raz bredzi, że te układy między Ruskami a Szwabami to jest Ribbentrop-Mołotow, wie pan.
Tak jest.
Z drugiej strony jedzie do Berlina i tam hołdy oddaje i mówi, że bez przywództwa niemieckiego, bez tego przewodniej roli w Unii Europejskiej to nie ma szans i w ogóle Merkel tam, gdzie się dało, pocałował, wie pan.
Europa nie ma szans. Jeździ do Ameryki, proszę pana, liże tyłek tym Amerykanom.
Mówi, ach, Ameryka, tam jakiś jest w tych...
Cały czas mówi, że my bez Ameryki to w ogóle nie istniejemy.
Ta Ameryka, potem mówi, że ta Ameryka ma loda, że zrobili Ameryce loda, wie pan, także...
Wszystko zawdzięczamy. Myśmy zrobili loda Ameryce, bo Ameryka ma nas gdzieś.
Wie pan, gościu, a teraz jeszcze...
A teraz nagle gościu wypala ni stąd, ni zowąd, że w 2008 roku Putin proponował Tuskowi Rozbiór Ukrainy.
Tak, to jest. Tak, proszę pana, bo niech pan sobie wyobrazi.
Że niby...
Nie, no dlatego tak późno powiedział, bo on przez cały czas nie brał tej żółtej tabletki, wie pan.
Aha, a teraz wziął.
Wziął i przypomniał sobie, bo to na pamiątkę jest, no.
Ale mnie się wydaje, proszę pana, mam niejasne podejrzenia a propos tego rozbioru Ukrainy, bo to jest tak niebywale absurdalne.
No. Nie. Nie, wie pan, głupota to jest.
To jest tak horrendalnie głupie.
Niech pan zobaczy, jaki to jest idiotyzm, nawet z samego myślenia. Nagle, wie pan, ten Putin w 2008 roku idzie gdzieś tam z Tuskiem, bo to tak, bo Tusk jest jakąś figurą w ogóle, jakiś poważnym, no tak, ale mówię, no ja mówię, ale jest jakąś figurą na świecie, wie pan, to jest jakiś prawie Obama, czy prawie Merkel, coś takiego, czy w ogóle, że, a w ogóle jest tak zakumplowany, no idzie i ten mówi, tak sobie mówię, a kurwa, pogadajmy sobie o tej Ukrainie, a może by taką rozebrać, albo tego, albo <laughs>
Jedzie Tusk na wizytę. No premierzem jest, no, bo już był premierzem. No. No, ale idzie rozebrać. I tu właśnie mam tą jedną rzecz. I tutaj niestety
Jak gadka wyglądać?
Sikorski, proszę pana, niestety źle podsłuchiwał.
Źle?
Bo on podsłuchiwał.
Aha.
Powiedział Putin,
Bo niech pan weźmie pod uwagę, ja wiem, niech pan weźmie pod uwagę, że Sikorski i ta reszta, tam w Rosji jak się jedzie, to trzeba jednak do kolacji coś wypić, wie pan.
no więc Putin z Tuskiem.
Wie pan, jak wracał Kwachu, jaki był?
Ja wiem, proszę pana, ja też w Rosji byłem.
No i też jak pan wracał.
Pan też był.
No, niosłem pana, proszę pana, także...
Kto kogo?
No, dlatego, że mam masę, to niosłem pana, wie, bo pan masz łepek słaby.
Tylko dlaczego pan miał zdarte czubki butów? Bo było wleczone, proszę pana.
Bo wleczone, to może nas wlekli, tak?
No może być.
No może, to po polsku jest, wlekli?
Nie, ale wracając do tego, tak. Putin, proszę pana, napili się z tym Tuskiem.
No właśnie, do tego Sikorskiego. Tak.
Ta cała reszta hołoty siedziała dalej.
Tak.
Pili jeszcze więcej. I po prostu rozbawiony, już rozochocony Putin powiedział do Tuska, żeby rozebrać Ukrainkę.
Tak. To, bo on mówi...
Ukrainkę. I nie tam żadne, że to jest, że Lwów jest nasz. Nie!
Ale, a ten...
Ona z Lwowa.
A on ten słuchał, ten wie, poszedł głuchy na podsłuchy, słyszy, że ci idą, ten mówi, ten mały Putin do tego ryżego Tuska mówi, a może byśmy rozebrali Ukrainkę?
Tak jest. Też niewielkiego. Rozebrali Ukrainkę.
A jakie lubisz, te z Lwowa?
Z Lwowa, bo ten Lwów wasz.
A ten wie, ten tu nalany, tu z tego, masz, to będzie jak i już się i patrz, potem z rana się obudził, mówi, o czym, oj kurza, twarz, gada.
Nie, bo ten Lwów... I powiedział, bo ten Lwów był wasz. No a jak? No, zapomniał se.
I patrz, teraz tabletka, przypomniało się gościowi,
6 lat minęło, żółta tabletka.
że chcieli rozebrać, wie pan.
Brawo, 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 panie Sikorski.
Brawo. Czekamy na następne rewelacje. Weź pan teraz zieloną, to dopiero panu mózgownica się ożywi.
To się panu przypomni.
No, a piwo?
Tak jest. A piwo?
Okej.
Okej.